Wtedy zapadła decyzja wysłać ekspedycję na trzecią planetę od Słońca, Ziemię, bogatą w złoża złota. Dowództwo objął Enki, książę nauki i inżynierii, syn władcy Nibiru, Anu. Wylądował na wybrzeżu Zatoki Perskiej w miejscu, które później Sumerowie nazwą Eridu. Wkrótce na Ziemię przybyło 50 Anunnaków, którzy rozpoczęli wydobycie złota z mórz i z rzek. Jednak złota aluwialne były niewystarczające. Enki odkrył, że najwięcej złota znajduje się głęboko w ziemi, w Afryce Południowej. Tam powstały pierwsze kopalnie. Bunt w kopalniach i narodziny człowieka. Praca w kopalniach była uciążliwa nawet dla Anunnaków. Po wielu tysiącach lat ciężkiej pracy doszło do buntu górników. Enlil, brat Enkiego i zarządca misji na ziemi, chciał karać buntowników. Enki zaproponował inne rozwiązanie. Stworzyć nową rasę istot, która przejęłaby pracę w kopalniach. Enki eksperymentował na miejscowych hominidach, prymitywnych istotach przypominających ludzi i połączył ich DNA z genami Anunnaków. W ten sposób powstał Adamo, pierwszy człowiek. Początkowo byli to osobnicy bezpłodni, lecz z czasem Enki dokonał modyfikacji, pozwalając im się rozmnażać. Ludzie zaczęli rozmnażać się szybko i wkrótce stali się liczną populacją wykonującą pracę dla swoich bogów.